Ostatnie mecze Lecha Poznań to dla Macieja Skorży znak nieuchronnie upływającego czasu. Nie minął tydzień od ligowej konfrontacji ze swoim uczniem Robertem Podolińskim, a już przyjdzie mu się zmierzyć z kolejnym trenerskim wychowankiem Dariuszem Banasikiem. Obaj panowie współpracowali ze sobą przez dwa lata w warszawskiej Legii.
Ten okres bardzo dobrze wspominam, bo w tym czasie właśnie też mistrzostwa zdobywałem z młodą ekstraklasą, Mistrzostwa Polski. Natomiast bardzo dobrze mi się z Maćkiem pracowało, nigdy nie mieliśmy między sobą jakichś tam kłótni, takich zastrzeżeń do, co do swojej pracy i ja bardzo dobrze to wspominam, także no tym bardziej takie fajne było, będzie spotkanie już w innych klubach.
Znicz Pruszków imponował formą podczas zimowych sparingów, gdzie postraszył między innymi Jagiellonię Białystok i zdemolował pierwszoligową Wisłę Płock, ale w Pruszkowie wszyscy zdają sobie jednak sprawę, że mecz z Lechem to już nie będzie bułka z masłem.
Oczywiście, że się obawiam, no, ponieważ to jest no, w tej chwili jedna z najlepszych drużyn w Polsce, można powiedzieć na przełomie ostatnich lat. No, tylko Legia Warszawa jakby tam ma większe, większe sukcesy. Natomiast no, tak trochę dziwnie, bo nam się z dobrymi zespołami lepiej gra. Mamy zespół taki, który lubi grać w piłkę, lubi techniczną piłkę i kulturę gry inną niż jest w, dru- w drugiej lidze, gdzie jest w... piłka dużo, dużo bardziej fizyczna. Natomiast no, mam nadzieję, że im lepszy przeciwnik, tym się bardziej mobilizujemy, lepiej gramy, no i może jutro z Lechem będzie tego potwierdzenie.
Kilka lat temu do pierwszej drużyny Legii Warszawa prowadzonej przez Macieja Skorżę bezskutecznie pukał młody napastnik Maciej Górski, na którym w Pruszkowie spoczywa dzisiaj odpowiedzialność za strzelanie goli.
Trenera Skorżę mam za świetnego fachowca, o czym przekonałem się w Legii. No mój poziom sportowy teraz, patrząc po latach, wiadomo, że nie odpowiadał wymogom stawianym w Legii. Wtedy byłem młokosem nieokrzesanym, nie wiedziałem właściwie, na czym ta seniorska piłka polega. No, troszeczkę odbiłem się od ściany, no teraz jestem zupełnie innym człowiekiem. Wtedy jeszcze byłem chłopcem, teraz już jestem dorosłym mężczyzną. I także myślę, że to też procentuje na boisku. No i wiadomo, że przez ten czas moja wartość też uległa zmianie, także Maciej Skorża może się spodziewać innego Górskiego.
A wspomniany Maciej Skorża jako wytrawny i doświadczony piłkarski strateg ma świadomość, że jutrzejszy mecz będzie z gatunku tych, w których nie można popełnić grzechu pychy.
Mentalne podejście do takiego meczu, gdzie gra się Puchar Polski z drużyną klasę czy dwie klasy niżej rozgrywkową, jest kluczowe. Jeżeli zlekceważysz przeciwnika, to po tobie. Ja już parę takich meczów grałem, wiem, jakie to są ciężkie spotkania i też byłem trenerem czołowych polskich klubów, a czasem się męczyliśmy w takich spotkaniach, dlatego wiem, że od pierwszej minuty należy wyjść maksymalnie skoncentrowany, bo my będziemy jutro grali przeciwko drużynie, dla której prawdopodobnie to będzie najważniejszy mecz tego roku, tego sezonu, prawda? Także tutaj na pewno, jeżeli mentalnie nie będziemy gotowi do walki, to będziemy mieli kłopoty.